Witam was w moim intro, jeszcze się nie rozpoczęło, zanim zaczniemy. To już będzie w środku odcinka, ale nie przypomnę wam już tego. Widzicie całe zielone tło i jakiś mały dym, jak czerwony, taki ogniowy w sumie. To już nie moja sprawa, więc zacznijmy odcinek. Długo go montowałem, naprawdę chciałbym, aby fajnie wyszedł, więc naprawdę zaraz zobaczycie sami. Pum. Oczywiście na początek odcinka nie było dobrze słychać mnie na mikrofonie.
Odcinek z starej serii, do której ja już jestem bardzo długo.
I zapomniałem was poprosić o suba i lajka, to już zostawcie. Dzięki.
A wy nawet o tym nie wiecie, co to za seria. Ja już tutaj bardzo dużo gram z gościami i jeżeli wam się seria spodoba, zostawcie łapkę w górę. Będzie to nowa seria. Będziemy tu robić dużo fajnych rzeczy, nie takich survivalowych, tylko pranki i tak dalej. Survival też będzie, bo po prostu będzie. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a my lecimy. Więc tak, na początek może odłóżmy sobie lunetę. W ogóle to będzie do następnego odcinka. Albo nie, pokażę wam to dzisiaj. Wam to dzisiaj, co fajnego zrobiłem. Tu jest domek przyjacia, tu jest kaplica. W ogóle, jeżeli ktoś się zastanawia, to jest biała, znaczy brązowa panda. Nie. Tam nasze stanowiska. Niedługo dołączy nowa osoba. Wpadłem do... Ale o co chodzi z tą lunetą? Po co mi ona jest? Patrzcie na to. Kurde, teraz mnie będzie dopiero lepiej słychać. Patrzcie na to. X-ray dodany. Uwaga. Ty, ty, ty. Taratam. Mam X-raya. Tak, mam X-raya. Mogę mieć na każdym serwerze i w ogóle. Patrzcie. Patrzcie, co tutaj jest. Widzicie to? To jest skrzynka. To jest skrzynka, trzy bracia. Mógł ją lepiej schować. I co w niej ma? Co ma w tej skrzynce już wam mówię. Cztery diaksy i pszenicę i tak dalej. Nie tylko... Patrzcie, tu przez tą lunetę. Miedź, iron. Dosłownie wykopałem dzisiaj osiem diaksów dzięki temu. Miedź. Tutaj widzę cave'y, wszystko widzę.
W ogóle tu jest jakaś dziura. Tu, co to tu jest? Tu też jest jakaś dziura. Widzicie, ile dziur jest na tym? Na Bobrowicach jest tyle dziur, że się nie mieści w głowie. Jak chcecie odcinek z załatywania tego, to zostawcie łapkę. Ja już akselot wychodzi. Nie, nie wychodź. Dobra. To będzie zbyt nudny odcinek, ale zrobimy... Nie, ja się tu nie kopię, bo to jest woda. Jak was dziwi takie ten, to ja już spokojnie wyłączam. Więc heja. Ten odcinek będzie się nazywał... Nazywał... Nazywał, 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 nazywał. X-ray. Nie, cheatowanie czy coś. Na tym serwerze nic nie będziemy robić, dopóki nikogo nie ma. Więc zostawcie suba, lajka, nara.